To było jedno z najdłuższych posiedzeń Rady Gminy Bełchatów. Mowa oczywiście o grudniowej sesji, na której uchwalano budżet. Dyskusja o gminnych finansach zajęła wiele godzin, a to za sprawą pytań stawianych przez niemal wszystkich członków Rady. Na pytania odpowiadał zarówno wójt Kamil Ładziak, jak i skarbnik Anna Sadurska czy kierownicy poszczególnych referatów. W efekcie Rada Gminy przyjęła uchwałę budżetową na dwa tysiące czternasty rok. Uchwała zakłada, że dochód gminy wyniesie w tym roku blisko trzydzieści sześć milionów złotych. Wydatki pochłoną prawie czterdzieści dwa miliony. Deficyt skalkulowano na poziomie sześciu milionów i zostanie on pokryty przychodami z pożyczek i kredytów. Na uwagę zasługuje fakt zapewnienia w wydatkach aż dziesięć milionów złotych na inwestycje. Taka kwota pozwoli kontynuować obecną politykę rozwoju i unowocześniania gminy Bełchatów.
Uchwała Rady Gminy Bełchatów z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Bełchatów na rok dwa tysiące czternasty. Kto jest za przyjęciem tego projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo.
Za budżetem głosowało dziesięciu radnych. Przewodniczący Jacek Bakalarczyk i radna Bogumiła Robak wstrzymali się od głosu, zaś przeciw temu budżetowi głosował radny Krzysztof Polak. W dalszej części obrad Rada przyjęła między innymi regulamin przyznawania tytułu honorowego obywatela gminy Bełchatów, będącego wyrazem uznania dla osób szczególnie zasłużonych dla naszej społeczności. Rada Gminy przyjęła też uchwałę przywracającą możliwość dofinansowania dożywiania dzieci w szkołach i osób w trudnej sytuacji materialnej. Wskutek zmiany przepisów znaczna część dotychczas korzystających z tej formy pomocy utraciła z końcem roku możliwość uzyskania dofinansowania. Po uprawomocnieniu z końcem stycznia decyzja Rady przywróci im ten utracony przywilej. Z dofinansowania obiadów w szkole korzysta zwykle około siedemdziesięcioro uczniów. Sesję tradycyjnie zakończyły wnioski i interpelacje radnych.